Już 21 lipca Wieleń po raz drugi stanie się jednodniową stolicą wędkowania. Nadnotecki Festiwal Rybny, Kuchnia Kuronia, Wielkopolski Smak Ryb, rodzinne zawody wędkarskie, wesoły turniej z rybką to idealna okazja do spędzenia rodzinnego popołudnia.
W imieniu Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury w Wieleniu zapraszamy Państwa na wielkie gotowanie zupy rybnej z Jankiem Kuroniem, na kabaret Paka, a gwiazdą wieczoru będzie Kamil Bednarek z zespołem.
Zapraszam na Nadnotecki Festiwal Rybny.
Nad brzegiem rzeki odbędą się regionalne mistrzostwa drużyn wędkarskich o złotą rybę, zawody o puchar Nadnoteckiej Grupy Rybackiej i zmagania VIP-ów.
Złota ryba czeka na najlepszych. Okręg Nadnotecki Polskiego Związku Wędkarskiego zaprasza do Wielenia, jednodniowej stolicy wędkowania.
To też okazja do poznania Nadnoteckiej Grupy Rybackiej, stowarzyszenia działającego na obszarze 7 gmin dawnego województwa pilskiego. Liczne jeziora, rzeki są bazą do prowadzenia gospodarki rybackiej. To miejsce stworzone do aktywnego i niebanalnego wypoczynku.
Wieleń, gmina wielkich możliwości i ludzi o wielkim sercu, zaprasza na regionalne rozmaitości.
Wieleń jednodniową stolicą wędkarstwa już w niedzielę 21 lipca na korcie miejskim, Marcinówce i nad rzeką Noteć.